Zapraszam do oglądania, lajkowania i subskrybowania kanału.
To jest Chalk Bridge, niedaleko Plymouth w Anglii. Tu się zaczyna, znaczy są my na krawędzi Parku Narodowego Dartmoor. Przejdę się na taki krótki szlak wzdłuż rzeki Plym.
A dokładnie to jest rzek w Anglii. Południowy zachód, okolice miasteczka Plymouth. Pójdę na szlak w Parku Narodowym Dartmoor. Szlak prowadzi przez wzgórza i lasy w okolicach rzeki Plym.
Taką pętla se zrobię. Dzisiaj wystąpiła taka anomalia pogodowa w Anglii, że prawdopodobnie będzie słońce.
Wszystkich uczestników konkursu Liga BoB'a dwa tysiące dwadzieścia trzy proszę o kontakt mailowy w sprawie nagród. Szczegóły w pierwszym komentarzu pod filmem. Już nic więcej nie będę gadał teraz, idziemy na szlak.
Dobra, teraz muszę iść dalej w tamtym kierunku. Tam na dole w lesie nie było tego wiatru, ale tu okropnie lodowaty wiatr wieje.
Teraz będę wracał do Chalk Prior. Widzę, że tu jest ścieżka zamknięta, muszę to sprawdzić, bo inaczej się będę musiał wracać tą samą drogą.
No i to już pomału dzisiaj będzie koniec. Już doszło do głównej drogi. Już będzie parking. To już zaczął. To tak, dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam na następne filmy i nara.